Właśnie jestem przed sklepem wędkarskim. Musimy wykupić pozwolenia na kanał Tałtyński, bo w razie kontroli to bardzo wysokie mandaty i chcemy tego po prostu uniknąć. Właśnie mamy przygotowania, montujemy zestawy, przygotowujemy się na wieczorne wędkowanie i myślę, że przy tej pogodzie okoń będzie brał. Jest wietrzyście, słońce, a więc mam nadzieję, że bez najmniejszych przeszkód przetestujemy przynęty. Mam ich trochę tutaj, proszę bardzo. Przynęty Spincraft. Różne, mam różne, takie kolorki. I okonie. Hej, witam z kanału Tałckiego. Jak widzieliście, byliśmy w Mikołajkach, kupiliśmy pozwolenia na 2 dni. No i co? I będziemy próbowali troszkę wieczorem i nastawiamy się ogólnie na rano. Właśnie w tym momencie jedzie Darek, ostatni uczestnik naszego kempingu. No i zapraszam do zabawy. Zośka, uspokój się, bo
O.
Najlepsze polskie.